Cześć, tu Shakti Dula. Witam Ciebie na filmie, w którym będziemy praktykować pozycję wyzwanie, w której pracujesz ze swoim umysłem, z Twoim systemem nerwowym, w tym jak dasz radę podczas porodu. Aby wykonać tę pozycję, pamiętaj, że tutaj jest bardzo ważna praca właśnie z umysłem. Używaj oddechu. Tutaj u góry daję Ci filmik, gdzie możesz nauczyć się, jak odpowiednio oddychać podczas takich ćwiczeń i podczas porodu. Używaj też afirmacji. Na dole w opisie filmu są afirmacje, które możesz sobie ściągnąć, więc to, to są narzędzia, które pomogą Tobie właśnie przejść to wyzwanie. A to wyzwanie robimy po to, aby wykorzystać je podczas porodu, kiedy przyjdzie do Ciebie fala, kiedy przyjdzie skurcz i zamiast walczyć z tym skurczem i być przeciwko niemu, aby pomóc sobie, przyjąć go i poczuć, że on jest mocny i otwiera moje ciało, także za chwilkę przytulisz swoje maleństwo. Ale teraz zapraszam Ciebie do tego ćwiczenia wyzwania. Podczas dzisiejszego ćwiczenia będziesz mieć ręce na boki i Twoje dłonie tak lekko podają i poczuj tak, jakby przez Twoje ramiona przechodziło cały dyskomfort, opuszczał Ciebie. Możesz zamknąć, o, możesz zamknąć oczy, skupić się na swoim oddechu oczywiście, czy na afirmacji. Cały czas powtarzaj afirmację, która Ciebie wzmocni. Postaraj się mieć Twoje ciało zrelaksowane. Używaj oddechu. Wdech przez nos, licząc do czterech. Wydech przez usta, licząc do czterech.
Cały czas bądź w tej pozycji, powtarzaj sobie, że jesteś silna, jesteś kobietą, jestem kobietą, jestem mamą, jestem silna i jestem zrelaksowana dla mojego maleństwa. Zrelaksuj swoje ramiona. Bądź dumna ze swojego ciała, które wykonuje cuda świata, największy cud świata. W Twoim brzuchu dorasta nowy człowiek, Twoje dziecko. I za chwilę je przytulisz. Weź jeszcze trzy głębokie wdechy, wydechy. I weź głęboki wdech. Wydech, zrelaksuj. Przez moment pobądź ze sobą. To też działa na naszą czakrę serca, także też ma to dobre rezultaty właśnie w, w tym procesie pokochiwania siebie, w pracy ze sobą. Otwórz oczy. Mam nadzieję, że to ćwiczenie pomoże Tobie w pracy właśnie z umysłem, aby naprawdę z niego skorzystać. Wykonuj je chociaż raz w tygodniu, przez cały okres ciąży. I daj znać w komentarzu na dole, jak Ci się ćwiczyło. Zrób lajka i też subskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś. Dziękuję Tobie. Do zobaczenia. Satnam.